Szanowni Państwo, marszałek Sejmu Szymon Hołownia pojawił się na uroczystościach dotyczących Święta Niepodległości, które odbywały się w Warszawie jedenastego listopada. Zobaczcie, moi drodzy widzowie, jak uczestnicy tych uroczystości, obywatele, mieszkańcy Warszawy, mieszkańcy Polski przywitali marszałka Sejmu. Zobaczcie, bo będziecie czy zdziwieni? No to czekam na wasze opinie w komentarzach. Czy jesteście zdziwieni takim przywitaniem marszałka Sejmu? Jak widać, słyszymy buczenie, słyszymy y, różne okrzyki negatywne pod adresem marszałka Sejmu Szymona Hołowni. Przyznam szczerze, że ja dawno nie widziałem, żeby jakiś polityk był w taki sposób przywitany. No chyba że Andrzej Duda pojawiłby się na jakimś, albo Jarosław Kaczyński na jakimś wiecu zwolenników koalicji rządzącej. To może wówczas tak, ale jednak tutaj mamy do czynienia z marszałkiem Sejmu, drugą osobie w państwie, osobą w państwie, która przyjeżdża na jakieś uroczystości, no i w ten sposób jest wybuczana. No to jest, powiem szczerze, bardzo ciekawy obraz pokazujący, jak negatywne nastroje są wśród obywateli, jak obywatele negatywnie postrzegają marszałka Sejmu, który przecież chciał być prezydentem Polski, miał takie ambicje. Zatem Hołownia wypuszcza kolejny materiał. Tak? Wypuszcza materiał, nie kolejny materiał, wypuszcza materiał, żeby pokazać, że to ludzie nie chcą mu podać ręki, a on jest dobry do obywateli, dla obywateli, chce im podawać rękę. Zobaczcie to.
Ale niech pan tu podejdzie. Jest święto Niepodległości, to jest biało-czerwona flaga, ona nas łączy. Proszę, proszę. Nie możemy się nienawidzić pod biało-czerwoną, nie możemy się nienawidzić w święto Niepodległości. To nie jest to święto. Proszę bardzo, to jest święto szacunku, a nie nienawiści i pogardy. Niech pan tu podejdzie, niech pan ma odwagę podać mi rękę. Niech pan ma odwagę podać mi rękę, tak jak ja ją do pana wyciągam.
Panu podał rękę, ale, ale jakimi, jakimi zasadami pan się kieruje?
Proszę.
To jest Polska, no.
Kieruję się dokładnie tak.
My chcemy być Polakami we własnym kraju i tylko tego ma pan przestrzegać.
Dokładnie tak. Ja też. Ale ma pan stuprocentową rację.
No to czemu witamy się za tymi barierkami?
Dokładnie o to chodzi i tak ma być.
Czemu witamy się za tymi barierkami? Czy my tu jesteśmy faszystami?
Może ich tu nie być.
No nie jesteśmy. No, no właśnie o to chodzi.
Barierki są tylko i wyłącznie po to, żeby się ludzie nie poprzewracali na siebie.
No na pewno, no my to rozumiemy.
Przecież, ale nie mam najmniejszego problemu z tym.
Ale argument.
Jeżeli ludzie przewracają się na siebie, to komuś może stać się krzywda.
Ale argument.
Ja nie mam problemu, mogę tu przejść do pana i panu podać rękę, jeżeli pan chce.
Panie marszałku, jesteśmy mniej więcej w tym samym wieku.
Ale to jest argument. Czy pani myśli, że ja się w jakiś sposób lękam pani?
Walczyliśmy o to.
Proszę mi podać rękę.
Złego nie stanie, widzi pan.
To jest święto niepodległości.
My nie jesteśmy żadnymi faszystami.
Jesteśmy Polakami. Wszyscy jesteśmy Polakami. Tak jest. Możemy się spierać o tysiąc rzeczy, ale dzisiaj jest święto niepodległości. Możemy sobie podać ręce. Oczywiście. Oczywiście, bo ono jest najważniejsze.
I co wy na ten temat myślicie? Czy dostrzegacie ten szczegół, który tam był na tym nagraniu? Mianowicie barierka. Szymon Hołownia zapowiadał, że nie będzie żadnych barierek, że nie powinno być barierek i ludzie, wyborcy mu to wypominają. Po co ta barierka, panie marszałku? On mówi, żeby odgrodzić, żeby nie było tłumów, żeby ludzie się na, wzajemnie nie przepychali. No cóż miał więcej powiedzieć? Musiał jakoś to zrzucić na kwestię bezpieczeństwa, ale do Hołowni wracają te słowa, za które krytykował PiS. Barierki, barierki, przestańcie te barierki. Specjalnie moim, w mojej ocenie to nagranie wypuszczono, żeby tutaj pokazywać, że Szymon Hołownia, proszę bardzo, on wychodzi do obywateli, chce się z nimi przywitać, a ktoś mu nie chce podać ręki. Taka jest moja ocena tej sytuacji, taka jest moja opinia. Po tych wydarzeniach, po tych gwizdach, po tym wydarzeniu z barierką, Szymon Hołownia postanowił odnieść się do całej sprawy w mediach społecznościowych. Ja wam przeczytam, co napisał. A napisał tak. Niby można by się było już przyzwyczaić, ale jakoś nie idzie się przyzwyczaić, mówi mi generał Dominowski, dowódca garnizonu Warszawa, witając na uroczystościach na placu Piłsudskiego. Zgromadzeni przy barierkach myśleli, że podjeżdża Andrzej Duda, ale kiedy zobaczyli, że z samochodu wychodzę ja, zaczęło się wycie, obelgi, rechot, buczenie, gwizdy, które odprowadzały mnie prawie pod sam grób nieznanego żołnierza. Niby nie pierwszy raz, wcześniej to samo zaliczyłem na Powązkach wojskowych w rocznicę Powstania Warszawskiego. Niby nie byłem tego dnia pierwszy, co wnoszę z, wnoszę z rozmowy z innymi gośćmi uroczystości. Tak jest zawsze, mówili. Gdy później poszliśmy z prezydentem złożyć kwiaty pod pomnik marszałka, tłum skandował Andrzej Duda, kara dla Bodnara i Tuska. Chwała bohaterom, Andrzej Duda, zamknąć Rudego, et cetera, et cetera.
No, Szymon Hołownia pokazuje, że kompletnie nie ma grubej skóry. Szymon Hołownia powinien jednak wziąć pod uwagę, zamiast pisać takie, pisać takie rzeczy w internecie, wziąć pod uwagę, co robi źle, bo obywatele go oceniają jednoznacznie. A w tym momencie obywatele uważają, że jest de facto wykonawcą różnych poleceń Donalda Tuska. Jest twarzą tej złej polityki gospodarczej, społecznościowej, prawnej, prowadzonej przez rząd i ludzi Donalda Tuska. Szymon Hołownia jest negatywną twarzą tego obozu. I tak, jak ludzie reagują na Hołownię, tak oceniają obecną koalicję rządzącą. Jedni bardziej negatywnie, są bardziej wynoś-, wyniośli w tym, co mówią, potrafią wykrzyczeć to, co mówią, a inni w domowym zaciszu między sobą komentują, że władza rządzi źle. Mnie tylko zastanawiają, skąd się biorą takie sondaże, które pokazują, że Koalicja Obywatelska wciąż ma trzydzieści procent poparcia. Ja osobiście, powiem szczerze, w to nie wierzę, bo nawet wśród moich znajomych, którzy byli neutralni, a nawet nie za bardzo sympatyzowali z Prawem i Sprawiedliwością, bardziej patrzyli w drugą stronę, dziś słyszę narzekanie. Dziś słyszę, że nic nie zrobili z tego, co obiecali. Zatem Hołownia powinien zdawać sobie sprawę z tego, dlaczego ludzie buczą.
Orła nie pokona!
Orła nie pokona!